Cześć, jestem Bart i zapytałem ostatnio swoich znajomych, jakie cechy może posiadać markowy telefon do 1200 zł. No i nie usłyszałem wiele dobrego. Brak innowacji, powolne działanie, mała pamięć, toporny kształt, jeden, max dwa aparaty, telefon nadający się głównie do dzwonienia, SMS-owania, przeglądania socialek, internetu i grania w Snake'a. Dlatego też do testu Huawei P Smart Z zabrałem się z dużą dozą ostrożności. Czy aby na pewno słusznie? Tego dowiecie się w dzisiejszym odcinku. P Smart Z ma bardzo duży ekran Full HD+ o przekątnej prawie 6,5 cala, który okalają niewielkie ramki. Wielki ekran nie dla wszystkich okaże się zaletą. Z jednej strony pozwala na bardzo wygodne czytanie, oglądanie filmów i granie w gry, z drugiej korzystanie z telefonu jedną ręką może okazać się dość karkołomne. Chwyt na chomika będzie tu mocno wskazany. Wykonany w technologii IPS wyświetlacz nie robi tak dużego wrażenia jak OLEDy. Mamy słabszy kontrast i gorsze kąty widzenia, ale w codziennym użytkowaniu absolutnie mi to nie przeszkadzało. Dobrą wiadomością jest obecność filtru niebieskiego światła, który chroni nasz wzrok, gdy korzystamy ze smartfonu w ciemnościach, oraz przyzwoita jasność ekranu, która z kolei umożliwi nam bezproblemowe użytkowanie P-Smarta w słoneczny dzień. Obudowa, choć plastikowa, jest bardzo miła w dotyku. Niestety szybko się brudzi i jest podatna na zarysowania. Standardowo zalecam zakup dodatkowego etui ochronnego. Design oceniam bardzo pozytywnie. Podobają mi się refleksy oraz linia przecinająca obudowę. Z boku mamy przycisk głośności i odblokowywania ekranu. Znajdują się na odpowiedniej wysokości, natomiast nie można tego powiedzieć o czytniku linii papilarnych, który mógłby być centymetr niżej. Na dolnej ramce mamy gniazdo mini jack, USB typu C oraz całkiem przyzwoicie grający głośnik. Telefon charakterystycznie dla swojej półki cenowej nie jest wodoodporny, więc jeśli jesteście na tonącym statku, to dzwońcie po pomoc, zanim się zamoczycie. No dobrze, ale gdzie jest notch z aparatem? Ano nie ma, a przynajmniej notcha. Przy włączeniu aplikacji do robienia zdjęć z górnej krawędzi wyłania się aparat. Huawei chwali się, że jego mechanizm działa bardzo szybko, bo w mniej niż jedną sekundę jesteśmy gotowi do sportretowania naszej facjaty. I rzeczywiście, wysuwa się sprawnie. Sam aparat wspierany jest sztuczną inteligencją i posiada 16-megapikselową matrycę, dzięki której zrobicie ładne selfie, ale tylko w dobrym oświetleniu. Jeśli zależy Wam na bezpiecznym dostępie do telefonu, a Waszą ulubioną metodą odblokowywania ekranu jest rozpoznawanie twarzy, możecie czuć się zawiedzeni. W tym modelu takiej funkcjonalności nie ma. Pozostaje nam czytnik linii papilarnych lub PIN. Tylny aparat składa się z dwóch obiektywów. Główny 16-megapikselowy i pomocniczy wspierający go jedynie przy rozmywaniu tła. Huawei pochwalił się, że dzięki zastosowaniu 6 soczewek w głównym obiektywie wyłapie on więcej światła.
I rzeczywiście, mimo iż spodziewałem się przeciętnych zdjęć, to byłem miło zaskoczony fotkami, które udało mi się zrobić. Podoba mi się też działanie trybu nocnego. Co prawda w ciemniejszych miejscach wyraźnie widać ziarnistość, a autofokus czasem zaśpi, ale trudno wymagać od telefonu za 1200 zł fotografii na poziomie P30 Pro. Zdjęcia portretowe wychodzą całkiem nieźle, druga soczewka wspomoże tworzenie efektu bokeh, co zdecydowanie uatrakcyjnia fotki. Filmy nakręcicie w maksymalnej rozdzielczości Full HD z prędkością 60 klatek na sekundę. P Smart Z ładnie odwzorowuje kolory, ale filmom brakuje czasem szczegółowości. Tu częściową winę ponosi mocna kompresja. W naszych fotograficznych eskapadach wspierać nas będzie sztuczna inteligencja, która rozpoznaje scenerię oraz fotografowane obiekty. Pomoże ustawić odpowiednie parametry, jednak kosztem utraty rozdzielczości. Jestem lekko zawiedziony trybem oświetlenia scenicznego, które ma za zadanie odpowiednio doświetlić na przykład fotografowaną twarz. Przeklikując się przez ten tryb, nie widziałem większych różnic na zdjęciach, ale jest duża szansa, że zostanie to poprawione w kolejnych wersjach softu. Huawei P Smart Z działa zaskakująco sprawnie, jak na telefon ze swojej półki cenowej. O ile zdarzają mu się sporadyczne przycinki animacji interfejsu, to gry działają już wybornie, nawet bardziej wymagające tytuły. To samo dotyczy aplikacji, które uruchamiają się całkiem żwawo. Za ten stan rzeczy odpowiada nowy procesor Kirin 710F, który dodatkowo jest też mniej prądożerny. Do naszej dyspozycji Huawei oddał 4 GB RAMu, a na przechowywanie zdjęć, filmów i apek 64 GB pamięci wbudowanej. Telefon posiada hybrydowy slot na karty, mówiąc prościej, albo używamy dwóch kart SIM, albo jednej wraz z kartą microSD o pojemności nawet do 512 GB. Bardzo cieszy wyjątkowo duża bateria o pojemności 4000 mAh, co przy włączeniu trybu oszczędzania energii zapewni Wam do 2 dni pracy na jednym baku. Nie ma opcji super szybkiego ładowania, telefon naładujecie do 100% w około 2 godziny. Teraz pada pytanie, jaka jest najważniejsza cecha Huawei P Smart Z? Moja odpowiedź to oczywiście wysuwany aparat, dzięki któremu część ekranu nie jest zajęta przez kontrowersyjny dla wielu osób notch. Póki co jest to najlepsze remedium na bolączki estetyczne, ale u części osób budzi zrozumiałą niepewność co do wytrzymałości samego mechanizmu wysuwania. Czy rzeczywiście jest się czego obawiać? Policzmy to. Huawei zapewnia, że spokojnie wystarcza na około 100 tysięcy wysunięć, czyli zakładając, że codziennie będziemy robić po 50 selfiaków, każdorazowo wysuwając aparat, czyli przynajmniej 2,08 zdjęcia na godzinę, przy założeniu, że fotografujemy całą dobę, a rok ma 365 dni, wyjdzie nam około 5,5 roku.
Wynik jest oczywiście szacunkowy, jednak sami widzicie, że trzeba się wyjątkowo postarać, aby zajechać mechanizm na amen. No dobrze, ale co w przypadku, gdy smartfon wypadnie nam z ręki i uderzy o chodnik krawędzią aparatu? Ha! I tutaj inżynierowie Huawei też byli smart. Telefon jest w stanie wykryć, że spada i wtedy automatycznie chowa aparat, chroniąc go przed uderzeniem. Sprawdzimy, jak to działa. Trzymam smartfon na wysokości, na której najczęściej robimy selfie i słyszę, że ZUS podwoił wysokość składki emerytalnej dla samozatrudnionych. Wypuszczam z rąk P-Smarta i to prawie zadziałało. Telefon upadając na trawę jest jeszcze w trakcie chowania aparatu. Do pełnego zamknięcia brakuje mu co prawda niewiele, ale nie mogę uznać, że zdał ten test. Mimo wszystko, nawet częściowo schowany aparat jest lepiej zabezpieczony niż ten w pełni wysunięty. Oprócz tego, powiedzmy sobie szczerze, ile razy w życiu upuściliśmy smartfon przy robieniu selfie? Ja jeszcze ani razu. Dlatego absolutnie nie skreślam tego rodzaju rozwiązań technicznych. Na przyszłość dobrze byłoby przyspieszyć mechanizm chowania aparatu. Czy jest to więc lepsza alternatywa wobec notcha? Jeśli nie zatęsknicie za Face ID, to zdecydowanie tak. Huawei P Smart Z uważam za całkiem udany telefon. Nie dość, że jest w bardzo korzystnej cenie, to oferuje równie dobre możliwości. Jako jego główne zalety trzeba wymienić ładny design, duży ekran, pojemną baterię, bardzo dobrą wydajność w grach i ukrywany aparat do selfie. Za jego minusy uważam brak ładowania Quick Charge i spadki płynności w systemowych animacjach, które zapewne zostaną poprawione w przyszłych aktualizacjach. Odnosząc się do opinii moich znajomych ze wstępu odcinka, myślę, że Huawei P Smart Z pozytywnie by ich zaskoczył i mam nadzieję, że Wy również będziecie usatysfakcjonowani. Dajcie w komentarzu znać, co myślicie o tym telefonie. Jeżeli chcecie dowiedzieć się o nim więcej i zobaczyć, jakie zdjęcia udało mi się nim zrobić, to koniecznie wejdźcie na mój profil na Facebooku i Instagramie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!